Dynamiczne ujęcia z wody, lądu i powietrza, latające drony, kamery pod wodą i wszystko według ustalonego scenariusza. W Krośnie Odrzańskim ruszyła produkcja filmu promującego gminę.
Dzisiaj wykorzystujemy piękną pogodę. Jest z nami telewizja Gorzów Wielkopolski, która na zlecenie czterech gmin w ramach projektu realizuje nowoczesny, dynamiczny film, który pokaże potencjał każdej z gmin. Nie tylko ten inwestycyjny, ale też ten turystyczny, bo przecież turystyka to gałąź gospodarki, stąd nasza obecność w porcie. Za moment wyruszamy z efirem, by pokazać uroki Krosna Odrzańskiego.
Film jest jednym z elementów wielkiego projektu promocyjnego czterech samorządów. Przypomnijmy, Gubin, Kargowa, Krosno Odrzańskie i Skwierzyna w 2011 roku zdecydowały się podjąć współpracę i podpisać porozumienie. Efektem jest projekt na wspólne promowanie swoich terenów inwestycyjnych. Ten największy projekt gospodarczy w województwie lubuskim przewiduje powstanie m.in. materiałów promocyjnych, ale także reklamy medialnej i multimedialnej. Kręcone w naszym mieście ujęcia posłużą do produkcji 4-minutowego filmu.
Ja znam cały scenariusz, ale nie będę go zdradzać. Natomiast od strony technicznej powiem tylko, że towarzyszy nam najnowocześniejszy sprzęt, kamera latająca, kamera podwodna. Nie będę zdradzać szczegółów, ale jestem przekonana, że za około miesiąc, gdy będzie premiera tego filmu, wszyscy będą pod wielkim wrażeniem.
No to chociaż niech pani zdradzi urywek, co tam będzie ten film przedstawiał. To tylko port, jeżeli chodzi o Krosno Odrzańskie?
Powiem tylko, że Krosno Odrzańskie będzie pokazane jako gmina trzech żywiołów. Więcej nie zdradzę.
Krosno Odrzańskie to miasto wielu możliwości i potencjałów. Autorzy filmu chcą pokazać wykorzystanie możliwości, jakie daje rzeka Odra, rozwój turystyki i rozwinięte gospodarstwa rolnicze.
Dzisiaj jesteśmy w Krośnie i gołym okiem widać, jak zmienia się turystycznie Krosno Odrzańskie. To statek, którym możemy płynąć po Odrze. To wielkie inwestycje, modernizacja portu, to także bardzo duże plany rozwojowe tego miejsca i przede wszystkim wykorzystania Odry.
Filmy powstaną w ciągu najbliższych 2 miesięcy. Produkcja będzie realizowana na podstawie ujęć dynamicznych zrobionych dronem, który latał nad miastem. Do filmu wykorzystano również kamerę, która była zanurzana pod wodę.
Będziemy starali się przekazać to jak najciekawiej, nawet może w sposób zaskakujący. Do tej pory w taki sposób te gminy nie były prezentowane, ale to trzeba będzie zobaczyć.
Najpierw operatorzy ustalają koncepcję i scenariusz ujęć. Wszystkie muszą być dokładnie opisane i synchronizowane z obiektami wykorzystywanymi w filmie. Zapytam woli formalności, czy w tle pojawi się też również Hey Jude.
<laughs> Nie, myślę, że wymyślimy coś bardziej oryginalnego.
Tańszego?
Z pewnością.
Udział własny każdej gminy w projekcie to około 75 tysięcy złotych, dzięki którym samorząd na promocję wyda 500 tysięcy złotych, bo cały projekt opiewa na kwotę 2 milionów złotych.